Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu i witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam zestaw komputerowy za około 9000 zł. Jest to zestaw przeznaczony stricte dla graczy, ale nie tylko. Można na tym zestawie montować filmy, streamować, także bez najmniejszego problemu. Komputer jest multi zastosowaniowy, że tak powiem, więc każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Sercem tego komputera jest procesor AMD Ryzen 7 5800X3D. Tak jak powiedziałem, głównie komputer stworzony jest dla graczy, ale nie tylko, więc postawiliśmy tutaj na maksymalną wydajność w grach. Za 9000 zł możecie liczyć na komputer, który pozwoli Wam grać na ultra w 4K. Oczywiście FPS no to zależy od gry, więc tutaj nie będę się rozwodził, bo to sobie możecie sprawdzić w necie. Wszystko zależy od danego tytułu. Niektóre tytuły chodzą lepiej, niektóre gorzej i tak to właśnie jest. Idziemy sobie dalej. Specyfikacja tego procesora. Jak wiecie, 5800X3D jest najlepszym procesorem do gier, jeżeli chodzi o AMD. Mamy 8 rdzeni, 16 wątków, 3,4 GHz standardowo, 4,5 w trybie turbo, 7 nanometrów TDP na poziomie 105 W i aż 96 MB cache'u L3. Oczywiście jest to cache 3D, tak zwany 3DV cache i tutaj to robi właśnie największą robotę, jeżeli chodzi o FPS-y w grach, ale i o samo ogólne działanie tych gier. Procesor kosztuje w okolicach 1700 zł i czy warto? Moim zdaniem, jeżeli chodzi o gry, to warto, chociaż też Intel ma swoje ciekawe propozycje. Natomiast my tutaj stawiamy na AMD i o AMD mówimy. Jako że procesor ma 105 W TDP, no i też nie chcemy, żeby się za bardzo grzał, to jakieś chłodzonko trzeba tutaj dorzucić oprócz boxa, czyli Silentium PC Fortis 5. Bardzo dobre chłodzenie, niklowane ciepłowody, dobrze odprowadza ciepło z tego procesora. Jak wiecie, Ryzen 5800X3D jest to jeden Ryzen, który ma zablokowany mnożnik, więc niestety, ale jego nie podkręcicie. Właściwie to też 5800X3D nie posiada chłodzenia dołączonego do zestawu, więc i tak musimy chłodzenie kupić. No to tak w gwoli ścisłości uzupełnienia, więc Fortisik 5 świetnie sprawdzi się w tej roli. Płyta główna to Gigabyte B550 Aorus Elite V2, czyli płyta, która nigdy nie zawodzi. Jest to chyba najlepsza płyta w stosunku jakość-cena na B550. Niestety, jak widzicie, teraz podrożała, dało się kupić poniżej 600 zł. No niestety nie dziś, jako że na Ryzen ostatnio miał bardzo duże promocje przed świętami, w święta i tak dalej, to ludzie rzucili się na te procesory, na piątą generację, w sensie no właściwie na trzecią, ale na serię 5000. U mnie to jest piąta generacja, tak sobie to nazywam. I wymietli po prostu wszystkie płyty. Więc Gigabyte B550 Aorus Elite V2 jest to płyta, której nic nie brakuje. Mamy dwa złącza M2, z czego jedno ma radiator, mamy dwa porty PCI Express razy 16, właściwie to aż trzy, z czego jeden jest wzmacniany, jeden port PCI Express razy 1. Bardzo duży radiator na chipsecie, oddzieloną ścieżkę dźwiękową od płyty, od laminatu, 4 złącza na pamięć RAM DDR4, 4 porty SATA, dosyć rozbudowaną i dobrze chłodzoną sekcję zasilania.
Jeżeli chodzi o panel I/O, no to mamy do dyspozycji aż 7 portów USB, z czego tylko dwa są USB 2.0, reszta to USB 3.2. Wyjście wideo DisplayPort HDMI, przycisk do flashowania BIOSu bez wkładania do środka procesora, 2,5 gigabitowy LAN, no i całkiem niezłą zintegrowaną kartę dźwiękową. Więc płytka jest naprawdę bardzo, bardzo fajna, ma bardzo dobre opinie, ludzie sobie ją chwalą, jest to ceniony produkt od Gigabyte'a. No i tak jak mówiłem, SATA mamy tylko 4 złącza. Także tak to wygląda, płyta bez problemu sprawdzi się z tym procesorem. Tutaj ona nawet spokojnie obsłużyłaby Ryzena 9 po podkręceniu, ale 5800 X3D również tutaj będzie śmiało sobie śmigał. Pamięci. Pamięci to G-Skill Ripjawsy 2 razy 16 GB, czyli łącznie 32 GB, 3600 MHz z radiatorem CL18. Myślę, że tutaj o pamięciach nie ma co mówić. 3600 MHz, 32 GB, dwie kostki. Także no, RAM jak RAM. Myślę, że tutaj nie ma większych zależności, oprócz tego, żeby taktowanie było wysokie i CL niski, tak. Następna sprawa to karta graficzna, czyli coś, na co wszyscy czekali, a wybrałem ASRocka Radeona RX 6800 XT Taichi XOC 16 GB GDDR6. Karta ta jest naprawdę wypasem, nadaje się do grania w 4K bez problemów, w 2K to wszystkie gierki na ultra i raczej w większości przypadków 100 FPS+. Część osób się może mnie zapytać: Michu, dlaczego nie RTX 3080, który kosztuje czasem stówkę więcej, czasem jest w tej samej cenie? Już odpowiadam. RTX 3080 jest odrobinę słabszy od RX 6800 XT. Dodatkowo RTX 3080 ma mniej VRAMu, także jeżeli chodzi o wyższe rozdzielczości, no to tutaj RX 6800 XT wypada lepiej. Dodatkowo no, jest w sumie stówkę tańszy, przynajmniej tutaj na Morelu. Jest to wersja od ASRocka z trzema wentylatorami, jest to naprawdę ogromny bydlak, środkowy wentylator jest podświetlany. Mamy komplet wyjść, który wygląda w następujący sposób, czyli HDMI, 2 razy DisplayPort i USB typu C. To jest oczywiście USB typu C, które przesyła wideo. Taktowanie rdzenia mamy określone na poziomie 1925 MHz w trybie boost 2360, aż 4608 procesorów strumieniowych, 128 ROP-ów, 280 jednostek teksturujących, 72 rdzenie RT. Karta oczywiście działa na PCI Express 4.0 i tutaj również płyta obsługuje PCI Express 4.0. Rozdzielczość maksymalna wygląda w ten sposób: 16 GB VRAMu GDDR6 o efektywnym taktowaniu 16 000 MHz. No i karta wymaga dodatkowego trójkrotnego zasilania 8-pinowego, więc naprawdę jest to ultra, ultra mocarz. Jak widzicie, na Morelu niestety została tylko jedna sztuka. Mam nadzieję, że jak tutaj złożę ten koszyk, do którego link oczywiście macie w opisie, to nikt nie wykupi tak szybko i te karty wrócą na stan, bo to jest naprawdę dobra cena za to GPU, które daje no, sobie nieźle radę w wysokich rozdzielczościach.
Dysk, no to tutaj Kingston NV2, również na PCI Express 4.0, 1 TB to oczywiście na start, w dzisiejszych czasach 1 TB to za dużo nie jest, ale na start powinno wystarczyć. Szybkość odczytu 3,5 tysiąca MB na sekundę, szybkość zapisu 2100, więc jest całkiem nieźle. TBW na poziomie 320 TB, nominalny czas pracy określony na poziomie 1,5 miliona godzin. Kingston robi całkiem niezłe dyski, tutaj macie PCI Express 4.0, jako że płyta wspiera PCI Express 4.0, dodatkowo jest to komputer za 9 koła, to głupio by było nie mieć dysku, który jest na PCI Express 4.0, tak? Kolejna sprawa to zasilacz i tutaj padło na Krux Generator 850 W. Jest to zasilacz, który w swojej cenie chyba oferuje najlepszy stosunek wydajności do właśnie tej ceny. Mamy tutaj 80 plus Gold, mamy w pełni modularny zasilacz na bardzo dobrych japońskich kondensatorach z przetwornicą DC-DC oczywiście, więc jest tutaj pełny komplet zabezpieczeń. Zobaczcie, OCP, OPP, OTP, OVP, SCP, SIP, UVP, czyli no naprawdę w Silentium PC Vero L3 to jest nawet nie wiem, czy połowa tych zabezpieczeń. Maksymalne obciążenie linii plus 12 to aż 846 W, więc tutaj apetyt na moc RX 6800 XT i Ryzena 5800 X3D powinien zostać w zupełności zaspokojony. Nie tak jak mówię, dodatkowo też mamy modularny ten zasilacz, co też moim zdaniem jest niebywałym plusem. Dodatkowo mamy właśnie trzy 8-pinowe złącza PCI Express, to też wystarczająco do RX 6800 XT, więc jak widzicie, wszystko tutaj przemyślałem, o wszystko zadbałem, żebyście nie musieli używać żadnych przejściówek ani czego takiego. No i na sam koniec obudowa. Tu obudowa jest kwestią gustu. Jak chcecie zaoszczędzić i na przykład kupić ten zestaw 2-3 stówy taniej, możecie wziąć jakąś tańszą obudowę od Krux albo od Silentium PC, natomiast uważam, że w kompie za 9 koła to już fajnie mieć coś bardziej wypasionego. Obudowa to Be Quiet Pure Base 500DX, przepraszam. Obudowa szczerze, którą ja sam miałem zamiar kupić. Tylko że jeszcze półtora roku temu ta obudowa kosztowała 350 zł. Dzisiaj już kosztuje 540 zł, co jest wzrostem bardzo, ale to bardzo dużym. To są chyba jedne obudowy, tak jak już nieraz zresztą powtarzałem, to jest chyba jeden z komponentów, który najbardziej podrożał. Ciężko jest teraz znaleźć jakąkolwiek sensowną obudowę poniżej 200 zł, to jest wręcz niemożliwe. No ale dobra, jeżeli chodzi o tą obudowę, no to jest to w wersji białej. Wybrałem wersję białej, dlatego że mi się bardzo ona podoba. Bardzo dobry airflow jest w tej obudowie. Na froncie możecie zamontować 3 wentylatory 120 mm, na tyle jeden 120 albo 140 mm, o ile dobrze pamiętam, ale to zaraz przejdziemy. Na topie oczywiście również możliwość montażu chłodnic oraz wentylatorów. Na froncie mamy USB 3.0.1 zwykły typu A i USB 3.1 typu C, włącznik. Mamy też LEDy, taki LEDowy pasek na froncie obudowy, właśnie którym też można sterować z poziomu panelu I/O. No i wejście na mikrofon i wyjście na słuchawki. Tak wygląda tutaj konfiguracja. Mamy filtr przeciwkurzowy na froncie, więc naprawdę się to wszystko spoko prezentuje. Taki komplet akcesoriów dostajemy wraz z obudową.
Moim zdaniem super sprawa, obudowa jest świetna, naprawdę korci mnie, żeby ją kupić i być może sobie dłużej na lato sobie ją sprawię, bo mi się mega, mega podoba. Karta maksymalnie 37 cm tutaj wchodzi, a nasz Radeonik ma 33 cm, więc się bez problemu zmieści. Także zwróćcie na to uwagę, jak będziecie wybierać inną obudowę. Waga obudowy to prawie 8 kg, maksymalna wysokość chłodzenia 19 cm, Fortis ma 16 chyba z hakiem, więc nie ma tragedii. W ogóle zobaczcie, na panelu przednim mamy 140, na tylnym 140 i na górze 140 w standardzie oraz możemy założyć na froncie jeszcze jedną 140 lub 120. Także są tutaj troszeczkę większe wentylatory, co też wspomaga airflow. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Za ten zestaw przyjdzie Wam zapłacić około 9000 zł. Jest to stan na 15 stycznia 2023 roku. Wiadomo, wszystko się to może zmienić. Zależy od tego, jak będzie to wszystko się kształtowało, jeżeli chodzi o światową ekonomię. Na razie tak to wygląda. Jak chcecie mieć bardzo dobry komputer, świetnie sprawdzający się w grach w 2K lub 4K, to możecie śmiało go brać, na pewno nikt nie będzie zawiedziony. Dzięki za oglądanie, wbijajcie na moją grupkę na Facebooku, Mordeczki Micha, na mojego Instagrama michu.tv oraz subskrybujcie mój kanał, kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych z moich nowych produkcji. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!